Spółdzielczy Dom Kultury działający przy Spółdzielni Mieszkaniowej w Dzierżoniowie po raz kolejny wychodzi z inicjatywą do najmłodszych mieszkańców osiedli, którzy w lipcu i sierpniu przebywać będą w swoich domach.
Zaczynamy już w najbliższy weekend. Pierwsza taka duża cykliczna impreza w sobotę, kolejny turniej koszykówki ulicznej B-Ball Jam o godzinie 10, jeżeli pogoda pozwoli. W niedzielę natomiast festyn na powitanie lata na osiedlu tęczowym. Serdecznie zapraszamy, a później codziennie 3-4 godziny zajęć dla dzieci, między innymi tradycyjnie wielki osiedlowy wyścig kapslowy, wakacyjny turniej tenisa stołowego, gry i zabawy stolikowe, rysowanie kredą na asfalcie, jeżeli pogoda pozwoli na to, żebyśmy się wydostali poza budynek. Liczę, że tak będzie, choć lato ostatnio tak sobie na to pozwala.
Zajęcia plastyczne, gry i zabawy integracyjne to nie wszystko. W lipcu zostanie zorganizowany festyn na osiedlu Błękitnym. Natomiast w sierpniu wszyscy zainteresowani będą mogli wybrać się na czterodniową wycieczkę do Lwowa. Więcej informacji można uzyskać w Spółdzielczym Domu Kultury, a także u pilota wycieczki Tomasza Śnieżka.